Siemanko, dzisiaj taka krótka recenzja samochodziku Majorette. E, zobaczcie, tutaj jest moje studio. No tutaj właśnie nagrywałem B M G Drive. I zobaczcie, nawet tutaj otworzymy to auto. Widać, że tu jest dobrze dopracowane rzeczy. Czekajcie, tylko muszę otworzyć. Zobaczcie, ładne auto. Wyciągnijmy je. Coś mi spadło na nogę, poczekajcie chwilę. I wyciągnąłem samochodzik Majorette. Zobaczcie, ma tu nawet drzwi otwierane. To jest samochód, e, premium i to jest Mercedes, a tutaj jest napisane Premium Cars i on jest samochód Mercedes A M G. Gdzie tutaj drzwiczki otworzę. Prezentuje się całkiem ładnie. Tutaj taki trochę rozmazany mam ekran, ale nie wiem dlaczego. Ale zobaczcie, tutaj jest logo Mercedesa, napis A M G, silnik. Tu też jest A M G, silnik. A to jest logo Mercedesa. I zobaczcie, jak on jeździ. Tylko się tak zatrzymuje. Dobra. Te autko zasługuje u mnie w, w skali jeden do dziesięciu sześć na dziesięć, bo jest bardzo dopracowane. A tutaj nawet koła takie realistyczne jakby. Jeszcze nagram kiedyś recenzję sześciopaku, ale to takie... No po prostu nagram kiedyś. I jeszcze co tu dodać, co ująć. No po prostu fajny pojazd. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subiku z dzwoneczkiem. Aby Was nie ominęły odcinki z Roblox, Car Crashers, ani inne Roblox, ani B M G Drive. Dobra, no to cześć!